Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w już kolejnym, ósmym odcinku, z tego co dobrze liczę, z farminga na Zielonce. I tak, no, poza odcinkiem przesymulowałem do marca, załadowałem słonecznik na pociąg i jedziemy go sprzedać. Kilonewtonów, kurde, tyle ma ta lokomotywa, nieźle. Nie wiem, w sumie ja tam na tych pociągach się nie znam, nie? Dobra, słonecznik zostaje sprzedany. sto siedemdziesiąt tysięcy ponad pewnie zarobię. Dobra, dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy. To i tak więcej. Ja myślałem, że jakieś e, zarobię tego. Zarobię, no. Jakieś kurde, czaj, ile? Zarobię jakieś, no, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy ponad, a tu więcej wleciało. Myślałem, że mniej niż sto sześćdziesiąt. Dobra, weźmy teraz, zobaczmy, czy dalej ta okazja na case'a na przecenienie jest. Jest dalej, o, sześćdziesiąt jest nawet na sprzedaż. To już nawet nie wiem. Już nawet ta bieda wersja się nawet mi opłaca, nie? Tylko że sobie taki kolor zmienię, o, na jaśniejszy. No to wydechu pewnie. Taki będzie jasny. Nie wiem czasem, czy tego case'a nie było w tym farmingu piętnaście, z tego co pamiętam. Ale gospodarstwo prężnie idzie w górę, tak szczerze. Nawet se kombajn starszy kupiłem. Po to, by mieć większy zarobek. Chociaż dobrze się zapisało do tego stanu, gdy załadowałem słonecznik na pociąg, bo wcześniej kliknąłem, że nie i mnie walono na hajs.
I tak ten Fiat pójdzie raczej na sprzedaż. Nie wiem, może te przyczepy zamiast tej farmy Techa się opłacają, jakieś inne to też farmy Techa pójdzie na sprzedaż. Teoretycznie to te dwie Brantnera za nią. Ile ona? sto czterdzieści trzy. A nie idzie dość. Nie wiem, teoretycznie te podwójne przyczepy to bardziej tak polsko to wygląda. Siewy raczej będą w kwietniu robione, nie? Bo na marzec nic ciekawego nie ma. Dobra, Fiat na pewno idzie na sprzedaż. Ile jest? Tanio trochę. Ja pierdzielę, dwóch tysięcy zabrakło mi do tego case'a. Czekaj, przyczepa. Okej, sto czterdzieści trzy tysiące. Chyba że kurde tak. Nie, tych to nie będę kupować, tych to też nie. Chociaż są dość tanie. To Demlera droga też. Kurde, a te Fliegla to jak to wygląda? dziewięćdziesiąt tysięcy. To już tą jedną się opłaca bardziej kupić. Albo i nie. Takie trzy za tą farmę Techa nie głupie. Cholera wie. Hmm. Tego skina się nie opłaca. Ta Krogera się opłaca, ale niepotrzebna mi. Chyba że te dwie skrzyniowe, dobra. Ciul tam, dopłaćmy sobie do tego case'a jakimś kontraktem. Dość opłacalnym. Dobra, nowe kontrakty. Pole siedemdziesiąt sześć chyba jest blisko mnie. Nie wiem. No dosyć blisko jest mnie. Dobra, sobie przyjmijmy to. Jakoś trzeba żyć na tej gospodarce. <laughs> Tutaj będzie tego, trzeba. Weźmy John Deere'a w sumie. To pole sąsiada, nie moje.
No i weźmy te. No to... Dobra, tak będzie git. No właśnie, przy okazji jak restart gry był, to muszę Simple I C włączyć. Działa teraz. O dziwo. Chyba w rozsiewaczu jest nawóz, z tego co wiem. Ale nie wiem. Znaczy ja nie pamiętam. Ale chyba jest nawóz. Ta, nawóz jest. Ale mnie to trochę śmieszy przy tych polach, nie, że na siedemdziesiąt hektara taki case magnum był potrzebny. To jest takie trochę głupie i śmieszne jednocześnie. Chwasty są rozjeżdżone, ale ściernisko nie. Co to sąsiad tu wyhodował? Czekaj, kontrol C X, dobra. To na innych. Dobra, maksymalna szerokość robocza i o to chodzi. Kontrol W. Kurde, prawie. Alt zero. dziesięć procent. Tak, tego nawozu mało dość jest. Kurde, na kamienie byś dał kontrakt, sąsiad. Kontrol Z. Dobra, dajmy te piętnaście metrów. Okej.
A już, dobra. Ctrl Z. Dawaj hajs, sąsiad. O, mógł jeszcze na flaszkę do case'a dać. <laughs> Pole dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa chyba jest dość blisko mnie. Z tego co wiem. A jednak nie. Dobra, weźmy tego case'a już sobie kupmy. Czekaj. Mm, tak. Tutaj jest ten case. Nie. Też na czerwony dajmy. Dobra. Nie wiem, ile case jedzie, a ile ten John Deere. A kolejny mocniejszy ciągnik i raczej ten case trochę na dłużej zostanie z tym John Deere'em, bo Claas to jest, bo jest, bo opryski trzeba robić, tak szczerze. To tak wolno jedzie. Ten Polonez to mi się nie przydaje. Dobra, weźmy tego case'a. No dobra. To zajebiste te testy. Dobra, weźmy talerzówkę naprzód. Pługa na razie będziemy nie wymieniali. Nie będziemy wymieniali. Oba. Ty, może to nawozić.
osiemset trzydzieści ziaren ma. Pod Y. Szczerze, chyba sorgo będziemy siali, albo nie wiem. Soi nie chcę siać, bo jej mało z hektara jest. Coś, co jest dużo z hektara i opłacalne, no to tak szczerze kukurydza lub słonecznik. Teraz to ta wiata tu się nie przyda nawet. Chwastownik, ten goręca, nie wiem, wątpię. Kurde, jeszcze tych nasionek jest. A weź pieniądze na to. Z kołu jeszcze muszę wziąć kredyt, kurde, na ten, na nawozy. Liming. Czemu oni chcą zasiać kukurydzę? Bawełna, o, owies na dwudziestce. Kurde, co oni w tą bawełnę tak idą, cholera, no. Mhm. Ile to już trwa? piętnaście minut, dobra, bierzemy się za orkę. Nowym nabytkiem. C X, K. No dobra. To się zmieńmy. Teraz orka będzie szła. A kurde, tak mocno uszkodzony ten kejsik nie był niby. Dosyć dobrego. Dosyć w dobrym stanie i tanio znalazłem nawet. Kurde, mogę tak się pofleksować jak jakiś typowy Janusz, nie? Że kupiłem traktor, który jest dosyć, nie wiem, chyba osiem lat ponad ma taka puma, chyba, I don't know. Ale dosyć długo będzie na tym gospodarstwie, coś czuję.
I też dosyć szybko to ora, te pole. <coughs> I mo szkoda, że tu nie ma jakiejś takiej gleby zapadającej się. Ale tak trochę to memicznie wygląda, że taki kurde traktor dosyć duży, a ten. A pług taki mały. <laughs> Chociaż na głęboką orkę po całą ramę można go wsadzić i będzie. Jeszcze te kamienie walone. Później to talerzówą będzie. Co? Odcinek nagrywam! No niestety, jakbym mieszkał samemu w domu, to nie było takich akcji. Kurde, ale jest trochę tych dziur w tym rzepaku. No dosyć szybko ta orka idzie. Dobra. Ewentualnie druga miniaturka. Na razie mam tu dwie miniaturki. Znaczy pomysł na dwie miniaturki. Dobra, pole zaorać i to tyle. I kurde, teraz co by tu posiać? Kupić jeszcze worek nawozu trzeba. Znaczy Big Baga teraz będę kupywać, bo tańszy jest. Od Kornkali raczej. Dobra, to jest faza wzrostu na tym rzepaku. Wapna i wałowania, o jest. O ile wapno to tam pół, o ile wapno to tam nie, bez problemu da się to tego. To inne takie niezbyt rzeczy. Ale szybko idzie to. Ciekawe, czy w, w John Deere by dosyć szybko też szła taka orka. No kurde, dosyć mały te skiby ma ten pług. Mimo. Szkoda, że taki pług nie byłby rozwalony, to bym sobie też kupił na aukcji i bym sobie zaoszczędził. Chociaż tak wiem, myślę jak typowy Janusz, ale tutaj takie januszowskie myślenie się bardzo mocno sprawdza.
Gdyby ten case miał Interactive Control, to by była maszyna, kurde. W ogóle co ciekawe, ja mam, ja mam w modach tego, tego Toruma z modów, nie? Tego nowego. I co, ten kombajn, jakby ktoś chciał wiedzieć. E, no to tego. To co ciekawe w tym Torumie, e, jak weźmiesz sobie tego Interactive Controla, to i tak masz e, tego sterowanie myszką jeszcze. Po cholerę? Nie wiem. Po cholerę to potrzebne w sumie. Potrzebne to? Nie wiem. Jest, bo jest. Taki szczegół, o. Tak nazwijmy to. Po całą ramę można zakatować. <laughs> Ten pług śmiesznie by było. Chociaż szybciej się odbywa niż światem i tym. No, ani światem lub Ursusem. Jak orałem chyba. Ale nie wiem. No to gospodarstwo moje to się dosyć szybko rozwija. Dobra, jak to tam wygląda na mapce? Z tym zaoraniem. Chyba w jednym miejscu, tak nie do końca dobrze jest zrobione. No tak to dosyć git. No to przez takie coś może. Czemu piszę, że dwa i osiem metra, jak to ma trzy i pół szerokości? Ale kurde, ciekawe, czy kiedyś w farmingu będzie takie coś jak głęboka orka. Śmiesznie by było. <laughs> Czekam na to. Właśnie kiedyś takie coś oglądałem o tym, to kurde ten, pługi to tego, Big Buddha wymagają wręcz. Tego, co ma tysiąc kunia. Deszcz któregoś dnia ma padać. No i pięknie. Orka idzie. Pole doorać te i tyle. Tamte skultywować trzeba. I tak talerzówką potem będzie trzeba poprawić na powierzchnię. By siać dobrze. Chociaż podobno po zaoranym lepiej wchodzi. <laughs> Jak to kiedyś tam na jednym serwerze z farminga było.
Kurde, ty prawie, żebym tego z rzepaku trochę żem zaorał. No nie no, rzepak będzie zbyt cenny. W ogóle widzę, że na tym moim save'ie, jak ma to całe gospodarstwo finalnie wyglądać, to też widzę, że zylyky, ebycy. Ale blachy takie typowo polskie są już, nie? Ciekawe, czy jakiś powiat w Polsce ma takie blachy, że Z L K. Będę się śmiał. Cześć, zobaczmy. W sumie na Google, to znaczy się na Google. W jakim powiacie w Polsce są rejestracje Z L K? A, no to piszę tylko gdzie. Znaczy się strona od tablic. To do dupy trochę. K T A, K T T P K. Kurde, sporo tego. Ale ciekawe, czy jest Z L K w jakimś tym powiacie. <laughs> Bo mnie to ciekawi bardzo. Ale kurde, pługi teraz jak będą to drogie dość. Kurde, ten Besona jaki drogi. I ma ja se kupię tego. S P dziesięć M też się z modów opłaca, nie wiem, ja jakoś... Ja jakoś nie lubię takich pługów, bo te, bo potem trzeba dużo potem doorywać. Ja, ja to takie typowo tego, typowo pługo głębosze lubię, o. Chyba tak to się zwie. Taki pługogłębosz jest najbardziej zajebisty. Bo nie wymaga ci dużej mocy, a dosyć duży kawałek jesteś w stanie sobie tego zrobić taki duży kawałek dość. Znaczy, że wiem, że już to powoli wygląda nierealistycznie. Najlepiej, najbardziej realnie to by było ten sprzedać to gospodarstwo w cholerę, zacząć na takich sześćdziesiątkach typowych, nie? I coś śmigać wtedy. <laughs> Chociaż jakiś Ursus T trzysta sześćdziesiąt widziałem, że jest na przecenie. Ale ten C H siedem tak kusi, że o Boże. No to da się zmienić te edycje. I git. <laughs> Ja no, ze swojego powiatu to nie wiem, czy by chciał sobie robić.
W którym mieszkam. Znaczy się, bo ten, bo chyba teraz ten. E, na powiaty są chyba blachy teraz. Albo nie wiem, zrobić ten, nie, W jeden by nie pasowało tak zbytnio. <laughs> Ale ten, zrobić, nie wiem, jakiegoś, nie wiem, załóżmy, że co. Załóżmy, nie wiem, że co, na przykład, że Ostrów Mazowiecka, czyli że Wory i tam coś napisać. Tak przysłowiowo, nie? Taki typowy, czysto teoretyczny przykład podałem. Co? I ostatnie już dwa przejazdy wokół pola, z tego co widzę. Albo ostatni jeden, cholera wie. Taki czterometrowy by się tu przydał, taki punkt. A nie, ostatni. Kurde, jednak przedostatni przejazd. Ajajaj. Gra zmusza. <laughs> Ja sobie ja robię, ale no. Dobra, i piękno. Teraz ostatni przejazd nas czeka. Ale weźmy w takim fragmencie i tak mi się wydaje, że dość mało kamieni od tego pługu jest. A ciekawe, czy im ten głębsza gleba jest więcej kamieni na polu. W sumie zobaczmy, jak pole jest obkamienowane, jeżeli można tak powiedzieć. I zobaczmy obkamienowanie. E, mało dość. Chyba. Dobra, ja kończę to na tyle, potem to wrzucę.